Staram się tłumaczyć po dwóch latach rządów koalicji piętnastego października, że charakter tej koalicji i czasami różne poglądy środowisk politycznych, które się na nią składają, prowadzą do, do sytuacji, w której albo jest kompletny impas i już nic się nie da zrobić, albo szuka się kompromisu, który na pewno ułatwi ludziom życie, uczyni to życie znośniejszym, jeśli nie idealnym, to znośniejszym, chociaż nikt nie będzie podskakiwał do góry z radości. Trochę tak jest dzisiaj z futerkową. Ja mam wielką satysfakcję, bo, bo też mi to leżało na sercu z, z różnych powodów. I, i mamy ustawę dzisiaj. Mówię o tym jako o pewnej ilustracji problemu. I, ale trzeba było poszukać jakichś kompromisów, żeby ta ustawa przeszła. I w sprawie dotyczącej fundamentalnych praw człowieka, mówimy tu o związkach, mamy coś, co nikogo nie zachwyci, nikogo. Ani przeciwników, ani zwolenników bardziej progresywnych rozwiązań, ale daje coś więcej niż cień szansy, bo przecież tam na końcu jest podpis prezydenta jeszcze, pamiętajmy. Ale to, że udało się te skrajności w mojej koalicji, znaczy w mojej sensie, w której jestem premierem, te skrajności pogodzić i znaleźć jakiś grunt do kompromisu, to jest na pewno krok do przodu. Nie tych, nie, nie było butów siedmiomilowych niestety, więc to jest kroczek, ale konsekwencją tego powinno być rzeczywiście y, znośniejsze życie i, i, i lepsza sytuacja.
Jak bardzo, panie premierze, odejście Szymona Hołowni komplikuje sytuację polityczną?
No, jakie odejście przed chwilą z marszałkiem rozmawiałem długo i serdecznie.
No, no jest, no ale no nie będzie szefem swojej partii.
Ale gdyby został wysokim komisarzem albo po prostu będzie na bocznym torze polityki.
Znaczy w ogóle odchodzi z partii, tak, swojej. No to przecież nie czarujmy się, to już nie zmieni się lider.
Niektórzy uważają, że skomplikuje, niektórzy uważają, że to ułatwi współdziałanie w koalicji, bo przecież Szymon Hołownia to jest to silna osobowość, to znaczy można krytycznie lub entuzjastycznie oceniać jego pracę, ale nie, niewątpliwie jest to polityk, który odcisnął piętno na polskiej polityce w ostatnich latach, więc...
Pan jego stroną wyszedł właśnie, więc była rozmowa, rozmawialiście przed chwilą, bo wyszedł tam.
Słucham? Tak, tak, tak. No, marszałek poprosił mnie o chwilę rozmowy do, do, do siebie, do gabinetu i ja mam z nim, wbrew temu, co niektórzy mówią, osobiste dobre relacje, bo ja bardzo cenię ludzi, którzy są yy, tak po ludzku przyzwoitymi. I o ile w polityce, szczególnie w ostatnim czasie, z wieloma sprawami się nie zgadzam i uważam, że niektóre rzeczy były niepotrzebne, nie będę już wnikał w szczegóły, yy, to na pewno Szymon Hołownia prezentuje taki dość głęboki wymiar etyczny, co nie jest takie częste w polityce, więc nawet jeśli my się czasami właśnie różnimy, czy To, to ja mam ciepłe myśli.
Panie premierze, co z Wołodymyrem, z Wołodymyrem Z? Polacy w sondażu wskazali, że nie chcą, żeby zostało tam Niemcom.
No to oczywiste dosyć. To nie, nie trzeba robić. Ja od samego początku o tym mówiłem. Ja w tej sprawie musiałem działać w wielkiej dyskrecji. Wiele, wiele miesięcy temu już wtedy się nikt nie słyszał o, o Wołodymirze Z, nie tylko w Polsce. Więc ta sprawa ma swój, swoją już dość długą, długą historię i, i, i na tym samym ta historia ciągle polega. To znaczy w naszej ocenie prawdziwym problemem była budowa Nord Stream dwa, a nie jego wysadzenie. Jakkolwiek te słowa brzmią brutalnie i, i jak mogą denerwować niektórych Niemców, no ostatnio A F D, co chyba nikogo nie zaskakuje, wpadło w furię i zaatakowało mnie personalnie bardzo brutalnie, sugerując, że ja stoję w ogóle za wysadzeniem, wysadzeniem Nord Stream, Nord Stream dwa. Więc jest, jest kilka oczywistych powodów, dla których, dla których państwo polskie nie, nie jest zainteresowane tym, żeby, żeby ścigano tych, którzy walczą z Rosją. Nie? Z oczywistych względów. Ale są też z drugiej strony przepisy europejskie, europejski nakaz aresztowania, więc sprawa jest cholernie skomplikowana też w wymiarze międzynarodowym, a na końcu, jak wiecie, sąd decyduje. I, i jak się domyślacie, jak się domyślacie, ja do sędziów nie dzwonię.
Zjednoczenie koalicji.
To o sąd i sprawie Wąsika i Kamińskiego jeszcze chciałabym zapytać, panie premierze. Pan wierzy, że mimo zmiany w Pałacu Prezydenckim albo właśnie ze sprawą zmiany ten finał będzie inny niż dotychczas?
No dotychczas nie było finału, więc, więc że będzie finał, a nie że...
No właśnie.
Będzie kolejne ułaskawienie, chyba o to nam chodziło, tak? Że koniec końców się tak skończy.
Tak, że nie, tak, nie będzie kolejnego ułaskawienia, mimo że jest... Czy, czy tak się skończy, czy liczy pan, że będzie inaczej tym razem?
Jak,
Bo zmienił się prezydent.
jak wiecie, z poprzednim ułaskawieniem był ten problem, że ono nie było według większości ocen konstytucjonalistów, prawników, nie było legalne. Pan prezydent Duda ułaskawił, zanim zapadł wyrok, no i według wielu, nie, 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 ja nie, nie, nie jestem pewnie dla, dla większości, nie wiem państwa, jakimś autorytetem prawnym, bo nie jestem prawnikiem, ale większość konstytucjonalistów i prawników uznawała tą, to ułaskawienie Wąsika i Kamińskiego za niewłaściwe prawnie. Jeśli zapadnie jakiś wyrok w ich sprawie, wtedy pan prezydent Nawrocki ułaskawi, to będzie to moim zdaniem bardzo, to nie będzie to miało nic wspólnego z poczuciem sprawiedliwości i przyzwoitości, ale przynajmniej legalnie będzie miało ręce i nogi. No zobaczymy.
Koalicja, jeszcze zjednoczenie w sobotę. To jest taki pierwszy krok do większego zjednoczenia? Bo na razie jednoczą się partie, które są w ramach Koalicji Obywatelskiej, prawda? Natomiast chodzi o to, czy to nie jest po to, żeby przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym powstała jakaś szersza koalicja, o której pan mówił wiele razy.
Każdy, kto rozumie, obserwuje politykę nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Widzi, że polityka znowu wraca do absolutnych fundamentów i że ten wielki spór polityczny od Waszyngtonu po, po to, co dzieje się na wschód od Polski, po wojnę ukraińsko-rosyjską, to, co dzieje się w większości państw europejskich. To jest fundamentalny spór o absolutnie podstawowe rzeczy. I w tym, i ten spór jest z mojego punktu widzenia czarno-biały. Tu są dwa zdania. Tu jest jedna linia. Po tamtej stronie, jeśli chodzi o Polskę, jest PiS, Konfederacja, Braun. A po tej stronie są demokraci, yy, patrioci, dla których prawa człowieka, szacunek do innego człowieka, walka z przemocą yy, yy, mają znaczenie, nawet jeśli to niektórzy uznają za niemodne. Więc ja będę przekonywał tak czy inaczej. Nie, nie mówię teraz o technicznych krokach, kto z kim się zjednoczy. Ja staram się y, y, rozmawiać i, i działać na polu, gdzie mogę osiągać naprawdę efekty, ale będę do wszystkich bez wyjątku, szczególnie wyborców się zwracał, żeby otworzyli znowu szeroko oczy i widzieli, że tu chodzi o sprawy absolutnie fundamentalne, a więc dobrze byłoby jednoczyć formalnie, albo przynajmniej jeśli chodzi o, o sposoby i style działania, wszystkich, którzy są po tej stronie, moim, moim zdaniem właściwej i bezpiecznej dla Polski stronie. Więc czy to będzie pierwszy krok? Ale pani intuicja jest trafna. To znaczy, to, to na pewno jest pewien etap budowania takiego bloku, który w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wygra wybory i zapewni, zapewni Polsce bezpieczne miejsce i bezpieczne, bezpieczny rozwój zdarzeń u nas w naszym kraju.
Panie premierze, a teraz bliżej, w listopadzie jest pan spokojny o rotację? Tylko że Włodzimierz Czarzasty, tak jak jest napisano w umowie koalicyjnej, zostanie marszałkiem.
No jestem zbyt doświadczony, żeby w ogóle odczuwać spokój w jakiejkolwiek sprawie, no bo wiecie, no polityka to jest, szczególnie dzisiaj, to jest ciąg niespodzianek i zaskoczeń. Ale y, jeśli chodzi o to, co zrobi pan marszałek Szymon Hołownia, tak, jestem spokojny. Y, przed chwilą z nim też rozmawiałem o tym, żeby, żeby nie dawać pretekstów i nikt nie chce dawać pretekstów, że tu jest czasami pada słowo, Hołownia szantażuje Tuska, aby... Nie, to wszystko, to, to nie jest tak. I, i, i marszałek Hołownia nie stawia żadnych warunków wstępnych. I tak jak się zobowiązał w umowie, nie zrezygnuje na rzecz Włodzimierza Czarzastego. Czarzastego. Jeśli mnie pytacie, czy ja wiem, jak wszyscy bez wyjątku posłowie zagłosują w tej kwestii, to to jest właśnie ten zawsze to pole na ewentualne odpukać niespodzianki, ale tutaj nie mam jednoznacznej odpowiedzi.
Ale o większość wystarczającą?
Natomiast co do, co do liderów,
Wydać Niemcom.
A to już było.
ja już na to pytanie dość długo odpowiadałem, znaczy nie, na uczciwie sformułowane pytanie.
Co do liderów? Będzie lista dla Polski. Przerwano panu, mówił pan co do liderów.
Natomiast jeśli chodzi o liderów koalicji piętnastego października, To tutaj jest pełne, pełne porozumienie.
Panie premierze, a Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, pan sobie wyobraża, że będzie pana zastępczynią?
Tak, ja sobie wyobrażam, ja nie mam z tym, ja nie mam z tym osobistego czy y, politycznego problemu. Ja czasami mam uwagi do pracy ministrów, w tym do pani minister Pełczyńskiej, jeśli coś tam nawalają, więc to jest, to jest jedna kwestia, ale ja wiem, co jest dla mnie priorytetem, wiem, co jest ważne dla Polski, a co ma znaczenie drugorzędne. Natomiast jedno też chciałbym, żebyście też wiedzieli, że marszałek Hołownia jest w tych sprawach człowiekiem naprawdę odpowiedzialnym za swoje słowo, a więc dokona się ta zmiana, o którą zapowiadaliśmy i na którą się umówiliśmy. Dwa lata później i po dokonaniu tej zmiany będziemy rozmawiali o tych ewentualnych awansach czy zmianach rządzie.
Bardzo dziękuję.
Panie premierze, jak pan ocenia słowa pani poseł Muchy, która mówi, że z Donaldem Tuskiem wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym koalicja rządowa nie wygra?
Dziękuję. Co?
Zgadza się pan z nią?
Nie, nie, absolutnie nie. Ale niech, niech, no życzę jej powodzenia. O.
Dziękuję.